Dzień pięćset trzydziesty siódmy robię napadów, aż do G T A sześć. Witam serdecznie. Dzisiaj nieco policyjne klimaty. A to możemy odpalić sygnały, żeby wczuć się bardziej w klimat. Zapytacie, czemu idziesz robić napad na sklep? Nie możesz zrobić czegoś bardziej kreatywnego? Mógłbym, ale nie chcę, dlatego że dopiero co wbiłem poziom dwutysięczny. I akcja jest taka, że nie chcę bardzo tego levela podbijać, bo to robić takie podsumowanie mojej postaci, więc nie chcę wbijać expów, nie chcę wbijać hajsów, żeby mieć właśnie na styk ten level. Więc jedyne co mogę zrobić dzisiaj to napad na sklep. Więc wybaczcie, ale będzie kreatywnie jak widać. Mimo wszystko. Bo mam taki strój. I w rękach mam gaz łzawiący. Zobaczymy, czy da się w ten sposób zrobić napad na sklep. No kurde, nie to! To!
Oh shit, not good.
<laughs> Gościu napisał, oh shit, not good. <laughs> Dobre. Dawaj, dawaj, dawaj. Trochę po to potrwa niestety. No dobra, dawaj, dawaj. Nie mam całego dnia. Mam odcinek o zniżkach i o premiach do nagrania. Na jutro wpadną zniżki, na pojutrze wpadną premie. Takie mówienie zajebiste na kanale. Aha. Aha! Skojarzenia jakieś mam teraz. Nieważne. Wybiegamy stąd. Eee, zróbmy tak, z, dam się szefem i dam sobie metodzie prezesa i przekup władzę. I gitara. Witam serdecznie. Arkusz. Musimy wpisać wynik do pierwszej kolumny tysiąc trzysta pięćdziesiąt dziewięć, a to oznacza, że dzień pięćset trzydziesty siódmy naszej piętej serii kończymy z wynikiem trzysta trzydzieści siedem milionów dziewięćdziesiąt dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt siedem dolarów. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.